Pieprzona dziura. Nienawidzę tego miejsca. Gdzie jest Artur?
Nie ma go.
Jak to nie ma? To gdzie jest?
Nie mam pojęcia.
Nawet nie wiemy, kiedy wyszedł.
Cholera, jak jest potrzebny, to go nie ma. No to nic, trudno. Naradzimy się bez niego. Słuchajcie, musimy wrócić na odpowiednie tory. Takiego kryzysu jeszcze nigdy nie mieliśmy. Grozi nam upadłość, ale na szczęście mam jeszcze oszczędności. Więc William, znajdź mi proszę ludzi dobrze wyszkolonych bojowo do naszego gangu. Jest nas zbyt mało, więc każdy człowiek się przyda.
Znajdę najlepszych ludzi, Tommy.
Ejda, ty udaj się jeszcze dzisiaj do Birmingham. Sprawdź, jak wygląda tam sytuacja, czy są patrole policji na ulicach, czy wiszą plakaty z naszymi podobiznami.
Nie rozpoznają mnie? W końcu też jestem Shelby.
Nie, interesuje ich tylko ja, John, Arthur i William.
Na pewno wiesz, co robisz?
Siostro, w przebraniu cię nie rozpoznają, zaufaj mi. John, ty i ja wyruszamy jutro na obrzeża Birmingham. Znajduje się tam siedziba żydowskiego gangu. Postaramy się kupić od nich fabrykę. Taka inwestycja powinna solidnie postawić nas na nogi.
Żydzi? Dlaczego z nimi mam robić interesy?
Bo fabryki od nich są solidne, są dobrze wyposażone. Tylko to mnie interesuje.
Wiesz, że Żydzi bywają przebiegli.
Spodziewam się, że tak będzie, ale chcę kupić tą fabrykę. A teraz bierzmy się do roboty. Mam dosyć przebywania w tym burdelu.
Zasrana dziura.
Artur, gdzie ty jesteś?
To jest to miejsce?
Tak.
Nie wygląda na siedzibę żydowskiego gangu.
John, tylko ja rozmawiam z liderem gangu.
Hmm. You here to stay then?
Pan Alfie Solomons?
Bye.
Shalom, przybysze, w czym mógłbym wam pomóc?
Panie Solomons, jesteśmy tu w sprawie kupna fabryki.
A, kupno fabryki, a więc jaka wam się marzy?
Wie pan, mamy dużo pieniędzy. Taką fabrykę do pędzenia wysokiej jakości alkoholu. Jesteśmy biznesmenami z Birmingham.
Rozumiem, mam taką jedną w Birmingham, jedna z moich lepszych. Musielibyście zapłacić niemałe pieniądze, aby ją pozyskać.
Jak już mówiłem, panie Solomons, mamy dużo pieniędzy. A więc dobijemy targu? Szefie, oni są Peaky Blinders. Są poszukiwani w całym Birmingham.
Żydowskie śmiecie.
A więc goszczę w swoim biurze samych Peaky Blinders. Co za niespodzianka. Odłóż tą broń, młody, nie chcę ci dziurawić czaszki. W końcu przyszliście tu po fabrykę, a nie żeby zarobić kulkę, prawda?
Schowaj tą broń, John.
Wiem, kim jesteście, dlatego sprzedam wam tą fabrykę pod jednym warunkiem.
A więc to prawda, że Żydzi są przebiegli.
Prawdą jest też to, że Peaky Blinders to podstępni cyganie. Sprzedam wam tą fabrykę pod warunkiem, że będę otrzymywać trzydzieści procent dochodu ze sprzedaży alkoholi wyprodukowanej w tej fabryce.
Gdybyśmy byli tymi biznesmenami z Birmingham, rozumiem, że nie byłoby żadnych warunków.
Jak pan już wcześniej powiedział, Żydzi są przebiegli. Dobrze zna pan Żydów, panie?
Nazywam się Thomas Shelby.
Witaj, Toby.
W porządku, zgodzę się na pański warunek, panie Solomons, więc dobijemy targu.
Jak najbardziej, panie Shelby. Proszę bardzo, tutaj umowa. Dziękuję za miłe spotkanie towarzyskie, Tommy.
Miło się robi z panem interesy, panie Solomons.
See ya. Thanks.
Po co wyciągałeś tę broń, John?
Myślałem, że będzie chciał nas zabić.
Ech, musi się jeszcze wiele nauczyć, bracie. Wróciliśmy.
Tommy, mam ze sobą dwóch ludzi. Chcieliby dołączyć w szeregi Peaky Blinders.
Witam, panowie. Skąd do mnie przybywacie?
Przyjechaliśmy z Nottingham.
Jak się nazywacie?
Eric Jones.
Martin Smith.
Macie doświadczenie bojowe?
Służyłem jako starszy sierżant przez piętnaście lat.
Byłem w londyńskim gangu, ale upadł. Od paru lat szukam nowej rodziny.
Czyli nie muszę się obawiać o wasze doświadczenie.
Dokładnie tak, panie Shelby.
Nie muszę się martwić o nich, William.
W żadnym wypadku. To najlepsi ludzie, jakich znam.
W porządku. Witajcie w Peaky fucking Blinders! Eric, ty zostajesz tutaj. Masz służyć jako obstawa tej kryjówki. Ty, Martin, pojedź do naszej fabryki na farmie w Birmingham. Pilnuj tam porządku.
Dobrze, panie Shelby.
Dziękuję.
Ada, jak tam sytuacja w Birmingham? Jest sens wracać?
Jest nadal źle, Tommy. Na ulicach protesty, ludzie nas nienawidzą. Policja przeszukuje teren, plakaty powywieszane po całym mieście. Nie jest dobrze.
Cholera, czyli tak szybko o nas nie zapomną.
Tommy!
Szlag! Ada, zostań w domu.
Kto to jest?
Nie wychodź z domu.
Thomasie Shelby,
Co ty tu robisz?
widzę, że ładnie się tu urządziłeś.
Wejdźcie do domu. Czego ty znowu chcesz?
Panie Shelby, a dlaczego pan ma takie agresywne nastawienie w stosunku do mnie? Przyjechałem w pokojowym nastawieniu.
Mówiłem, że nie mam zamiaru bawić się w te twoje polityczne gierki.
Wiem, wiem, ale, ale muszę cię rozczarować.
Co? Gadaj do rzeczy.
Godzinę temu wysłałem list do burmistrza Birmingham z dokładną lokalizacją pana nowego domu. Sądzę, że niedługo ruszy tutaj cała armia.
Ty parszywy chuju! Jak śmiesz to robić?
Nie chciałeś wykonać mojego zadania, więc potraktowałem to jako prośbę o śmierć, więc ją spełniłem.
Jak śmiesz grozić mojej rodzinie?
Ejda, uspokój się.
Wypadź stąd, gnoju, masz odwołać ten list.
W porządku, zrobię już to. Ejda, uspokój się. Wracaj do domu, proszę. Najpierw masz to odwołać, Ramsey.
Zrobię to od razu, jak stąd wyjdę. Teraz mogę ci powiedzieć dokładniejsze instrukcje.
Słucham.
Organizacja zajmująca się obaleniem rządu Birmingham ma swoją jedną z siedzib Stratford. Wręczę ci w tej chwili fałszywe informacje o następnych działaniach rządu. Masz to wręczyć Samedi, aby zdobyć ich zaufanie. Odezwij się do mnie w momencie, gdy to zrobisz. Wręczę ci wtedy kolejne fałszywe informacje, aż uzyskasz dostęp do tajnych planów Samedi. Masz mi w ten sposób przekazywać ich kolejne kroki. Zrozumiano?
Gdzie znajdę ich tą kryjówkę?
Znajduje się niedaleko fabryk.
W porządku, niedługo tam ruszę. A ty rusz dupę, odwołaj ten cholerny list.
Dziękuję za pomoc, panie Shelby. Jeszcze się zobaczymy.
Hey little monster, I got my eye on you. Where are you going? Where you running to?
Hey, little monster, you know it's all okay. I'm gonna love you no matter what you say. I got love on my fingers, lust on my tongue. You say you got nothing, so come out and get some. Heartache to heartache, I'm your wolf, I'm your man. I say run, little monster, before you know who I am. Hey, little creature, tell me what's on your mind. Where've you been hiding, and can I come this time? So pleased to please you and rip that heart off your sleeve.
Szukam Samedi.
Nie wiem, o czym mówisz.
Ponoć grasuje tu organizacja pod nazwą Samedi. Gdzie oni są?
Mogę ci coś powiedzieć, ale za drobną opłatą.
Ech, trzymaj.
Są tam, na górze.
Wy jesteście Samedi, tak?
Nie wiem, o co ci chodzi.
Nazywam się Thomas Shelby.
Thomas Shelby? Proszę za mną.
Witam. Kim pan jest?
Nazywam się Thomas Shelby. Jestem byłym sekretarzem burmistrza Williama Boatera. Mam tajne informacje o przyszłych działaniach rządu.
A, tak. Nie słyszałem wcześniej o panu.
Działałem dwa lata temu. Wsadzili mnie do więzienia za rzekomą zdradę. Wyszedłem dopiero tydzień temu. Chcę obalić ten śmieszny rząd za to, co mi zrobili.
Okej, panie Shelby. Rozumiem. Chce pan z nami działać, tak?
To byłaby duża przyjemność. Zgadzam się z waszymi poglądami oraz mam duże kontakty w rządzie. Uważam, że mogłoby to pomóc w obaleniu rządu. Mam dla pana również informacje o najbliższych planach rozwojowych rządu. Może wam to pomóc.
Dziękuję, panie Shelby. Co my tu mamy? Hmm. Burmistrz zwiększa ilość jednostek policji na ulicach Birmingham. Hmm, ciekawe. Zwiększona kara dla morderców na terenie miasta. Jest tutaj bardzo dużo informacji. Przyda nam się. Ale dlaczego pan przychodzi z tym do nas?
Jesteście najlepszą organizacją zajmującą się spiskowaniem przeciwko rządu. Wierzę, że uda się to wykonać.
Skąd się pan o nas dowiedział? Mało osób o nas wie.
Chodzą pogłoski po mieście, że ukrywacie się tutaj. Musicie zamknąć gęby niektórym ludziom.
Dziękuję za takie informacje. Jeżeli będzie miał pan dla nas kolejne informacje, proszę przyjść.
W porządku, dziękuję. Chyba się udało.
Take a little walk to the edge of town.